Jeszcze poczekaj, zwiększę ekspozycję trochę, żeby było troszkę ciemniej.
Przy tym C on się powinien trochę ustawić do aparatu, bo Poczekajcie, poczekajcie!
Damy. C wolno. Czekaj, czekaj. Dobra.
Niestety.
Wstawaj!
Nie ma jeżdżenia.
Stachu!
Liczę kroki na...
On liczy kroki, czy on się przygotowuje?
Liczę.
Pełen profesjonalizm.
Pamiętaj na dwa.
Uwaga, bo tu je, patrz, i chcą pączki kręcić, ale niestety nie dzisiaj.
Uwaga!
Uwaga, jedzie coś.
Tańczy jak w dupie.
Czekaj.
Patrz, z Stachem można wszystko robić.
Jedziemy!
A, on wszystko zrobi.
Słabo C poszło. Bo znowu jest ten, bierze tak telefon od siebie.
R, I, O, podwójny.
Podwójny stop!
Jedziesz C,
Jedziesz. Lubisz to.
L, tu świeć do tego, do kamery świeć B. I znikamy. Uważaj, żeby ciało to nie rozjechało. Nie jedź! Nie jedź!
Nie jedź!
Nie jedź!
Kurwa.
Kurwa!